Witamy Państwa bardzo serdecznie na stoisku Toyoty.
W tym roku Toyota na pikniku naukowym zaprasza na wycieczkę po krainie bezpieczeństwa. Na urządzeniu Blink sprawdzamy nasz refleks. Na co dzień korzystają z niego i szkolą się na nim kierowcy Formuły 1 i zawodowi kierowcy rajdowi. Możemy za kierownicą białej Toyoty Auris odbyć wirtualną podróż, odbyć przejazd w ramach gry w bezpieczeństwo po drodze, zobaczyć, czy potrafimy zachować się bezpiecznie na drodze, czy utrzymujemy dystans do innego samochodu, czy omijamy bezpiecznie rowerzystę na drodze.
Absolutnie niesamowite. Przychodzą tu wszystkie pokolenia, żeby zobaczyć, jak wygląda nowoczesna technologia, nowoczesna technika we wszystkich dziedzinach. Wszyscy przychodzą tutaj, żeby sprawdzić, jak to działa. Oni wyjdą stąd bogatsi o nowe technologie, które tutaj w Toyocie zobaczyli.